Za 7 minut będzie wpół do dziewiątej.
Siemano, z tej strony Mrożon, mamy 38 dni do matury i dlaczego z innej perspektywy? Otóż zakupiłem sobie niedawno RAM do komputera i wyłączamy ten komputer, co mu się nieczęsto zdarza. Dłużej on chodzi niż nie chodzi. I będziemy grzebać w środku. Ja ostatnio tego kompa rozkręcałem, jak go składałem, więc już grubo kilka lat temu. Nie wiem, chyba z 4 lata temu. <laughs> O, zobaczcie. Procesor jest zamontowany, wszystko, wszyscy są zadowoleni. Taki mam radiator. Takie mam chłodzenie. O, pasta termoprzewodząca, która jest tutaj, bo jest pomiędzy procesorem a chłodzeniem. A nie, to przepraszam, to tu mamy tą czwóreczkę, już tą dwunastkę sobie odjąłem. Bo tu widzę, mamy te same kabelki. I jak ja bym był w stanie spiąć tutaj, tutaj, teoretycznie powinienem wiedzieć, gdzie jest mostek północny, południowy <laughs> i tak dalej. Ale nie chcę mówić, bo na 70% powiedziałbym źle. I wyciągamy kartę graficzną. Proszę bardzo. Tak oto wygląda karta graficzna. To jest takie śmieszne urządzenie, które ma większą moc obliczeniową niż procesor. Wiecie co, zacząłem nagrywać wczoraj wieczorem, bo wczoraj wieczorem naszła mnie niesamowita ochota, w końcu też trzeba było, aby rozkręcić mojego kompa, bo kupiłem sobie więcej RAMu i trzeba było go jakoś włożyć, a z racji, że kompa nie otwierałem od czasu, aż go złożyłem, czyli będzie chyba spokojnie ze 3 lata, może nawet więcej. I nie wiem, jakoś w tym czasie chciałem coś opowiadać i trochę nie wyszło <laughs> chyba, bo za bardzo się skupiałem na tych innych rzeczach i okazało się, że syfu było pełno i słuchajcie, zacząłem chyba to wszystko robić o 21:00, zacząłem rozkręcać kompa i skończyłem koło pierwszej w nocy. Jak już to wszystko podkręcałem, podpiąłem i tak okazało się, że coś jeszcze nie śmiga, coś tam z portami USB, tylko nie wiem, czy po prostu może podpiąłem w zły port i tak dalej. To jeszcze dzisiaj się dopiero będę bawić, bo kurczę, już wczoraj nie miałem siły, ani już ochoty się tym męczyć z tym. Ach, no tak to jest, jednak takie... Już jak zobaczyłem ten kurz cały, to stwierdziłem, że kurczę, trzeba będzie to jednak wszystko wyczyścić dokładnie i wszystko powyciągałem i nawet płytę główną odkręciłem i wszystko, wiecie, kompresor i... znaczy no, kompresorem, co mocniejszym strumieniem można, to można, wiecie, radiator, jakieś wiatraczki, to tam można walić strumieniem, a co takim normalnym, lekkim, wiecie, co by się płyta główna czy karta graficzna, coś się z nią nie stało.
Ale udało się, komputerek jest w tym momencie czysty, a ja jadę do szkoły, mamy piątek, także wszyscy się cieszymy, mamy piątek. Za tydzień, dokładnie tydzień od dzisiaj mamy, ja mam tą standaryzację matury, także nie wiem, jak to będzie. Miejmy nadzieję, że będzie spoko. Matury z fizyki rozszerzonej, od razu mówię. <clears throat> Znaczy no kurczę. Cały czas przeraża mnie to, że naprawdę, no, muszę zacząć się coś uczyć. Ja mam straszną nadzieję, że jak skończy się rok szkolny, ale w sumie pomiędzy końcem roku szkolnego a maturami to jest tydzień, może dwa. Nawet nie, no tydzień jest. Jest tydzień czasu, więc to w sumie takie kiepskie dla mnie w sumie chyba, nie wiem, pocieszenie, że może wtedy zacznę się uczyć, ale to już chyba będzie za późno. W ogóle ostatnio sobie sprawdziłem kalendarium matur, terminarz matur i żeby zobaczyć, jak mam matury po kolei. No bo wiadomo, piąty polski, szósty matematyka, siódmy język angielski. Ale się zastanawiałem, co z tymi dalszymi i teraz dostałem też niedawno rozpiskę kiedy, co i gdzie i jak z ustnymi. Także to też, no i zacząłem sobie pisać. I okazało się, słuchajcie, że jasne, no w piątek polski podstawa, w poniedziałek, przepraszam, polski podstawa, we wtorek matematyka podstawa, a środę angielski, ale i podstawa, i po południu rozszerzenie. No dobra, no, myślałem w sumie, tak myślałem, że matematyka rozszerzenie będzie w ten sam dzień, ale bardzo się cieszę, że nie jest. I lecimy dalej, słuchajcie. Nie ma oszczędzania. Środa kończymy, w czwartek przychodzimy i w czwartek walimy chyba fizykę? Chyba fizykę w czwartek, a w piątek matematykę rozszerzoną. Mach, słuchajcie. Cały tydzień. Jest 5 dni i są wszystkie te egzaminy, które są najbardziej istotne. Więc tu mnie, kurczę, trochę to też zdołowało. No i tam później chyba 13 i 16 mam matury ustne. O! A matura z informatyki jest dopiero 20, także tutaj jest jakby troszkę czasu. W ogóle podpatrzyłem wczoraj na stronę Politechniki Wrocławskiej, czyli tam, gdzie chcę się dostać. I okazało się, przeczytałem tam, wyczytałem, że informatyka zaczyna się liczyć przy rekrutacji. Z tym, że z tego co wyczytałem, ale w końcu już nie jestem kurczę pewny, to tam ten dodatkowy przedmiot, czyli w moim przypadku informatyka, bo na innych kierunkach może to być co innego, może być, jeśli na przykład z informatyki pójdzie mi lepiej niż z fizyki. I ten Ta ilość punktów rekrutacyjnych z matury, brać z matury z informatyki niż z fizyki będzie większa, to się będzie brało tą lepszą, tą bardziej korzystną dla kandydata. Spoko, spoko. Tym bardziej mnie to cieszy, bo do końca nie wiedziałem, czy iść na tą maturę z informatyki, bo brałem ją tylko pod uwagę tak, że po prostu, a tak dla siebie pójdę zobaczyć, jak to jest. A tu bach, niespodzianka, że się zacznie liczyć. No też w czas patrzę, słuchajcie, bardzo w czas. <laughs> Nie wiem w sumie, kiedy była ta aktualność dodana. Próbowałem gdzieś znaleźć informacje o dniach otwartych na Polibudzie Wrocławskiej. Jakoś nie mogłem znaleźć, ale też w sumie chyba kiepsko szukałem. No tak bywa. No i co, moi drodzy, ja jadę do szkoły, a wam życzę miłego dnia, miłego weekendu i do jutra. Cześć! Dobra, tu trzeba zwolnić, bo tutaj lubią stać panowie policjanci. A wiecie czemu? Bo tutaj jest... Nawet nie ma 100 metrów terenu zabudowanego i łapią na tym kawałku. <laughs>